Remember to cover your bathroom in public transport and keep a
Kwiecień, rok osiemdziesiąty dziewiąty. Nintendo przedstawia Game Boya, swoją pierwszą przenośną konsolę. Ośmiobitowe monstrum zasilane czterema bateriami A A o monochromatycznym, niepodświetlanym ekranie trafia w ręce pierwszych odbiorców. Ośmiobitowe gry poza niepowtarzalnym stylem to także ośmiobitowa grafika i ośmiobitowy dźwięk. Pierwsze gry na Game Boya były jedynie szkieletem pełnej rozgrywki. Całą resztę należało wypełnić wyobraźnią i nie zwracać za dużej uwagi na detale. Jedną z najpiękniejszych rzeczy w Game Boyu była możliwość gry z przyjaciółmi. W przeciwieństwie do dużych, topornych konsol, które należało zostawić w domu, Game Boya można było w każdym momencie wyciągnąć z kieszeni i zacząć wspólną rozrywkę. Nieważne, czy miał się jedną konsolę, wiele konsol, czy grało się na zmianę, czy grało się online, czy jedynie wymieniało się ciekawostkami, historiami i najlepszymi grami. Jedno z najbardziej uniwersalnych wspomnień mojego pokolenia. Jedziesz samochodem, jest późno, na przedniej kanapie twoi rodzice, może dyskutują, może się kłócą, nieistotne. Jesteś z tyłu, w rękach masz Game Boya. Z utęsknieniem wyczekujesz tych paru sekund, w trakcie których światło latarni wpadnie przez okno i oświetli twój ekran. Może wystarczy, żeby podjąć kolejną decyzję, żeby zrobić kolejną akcję. Może będziesz musiał czekać na następne. Bez Nintendo i Game Boya nie mielibyśmy w tym momencie gier mobilnych na każdym smartfonie, każdym tablecie, każdym multimedialnym urządzeniu. Gdyby nie polityka Nintendo skierowana do wszystkich graczy, nie tylko tych najbardziej zatwardziałych, prawdziwych, nie mielibyśmy w tym momencie gier skierowanych do tak szerokiego grona odbiorców, do każdego, kto chce nazywać się graczem.